Dzień dobry. Mamy wrzesień roku dziewiątego naszej ery. Arminiusz, Germanin, który został zromanizowany, przyjeżdża do Warusa, dowódcy trzech legionów rzymskich, który przekroczył linię Renu i wiedząc, że Warus musi się wycofać, zaproponował, że swoją lekką jazdą zrobi zwiat. Warus nie wie, że Arminiusz postanowił przejść na stronę Germanów i jego lekka jazda stanie po stronie Germanów, którzy mają już dosyć gnębienia podatkami, daninami, branie, brania y, jeńców, brania zakładników przez państwo rzymskie. I faktycznie namawia Warusa na to, żeby ten stary, dojrzały namiestnik, który był już i w Syrii, i w Afryce, a teraz od trzech lat jest w Germanii, żeby wycofał się z nad rzeki Wazery, Wazery, gdzie miał letni obóz, i poszedł na Ren przez las, las teutoburski. I co się dzieje? Lasem teutoburskim idą trzy legiony rzymskie. Legion siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty. Razem około piętnastu tysięcy ludzi. Doskonale zorganizowanych. Najlepsza armia świata. Do tego po bokach jedzie jazda, ale jazda sojuszników germańskich. I Warus wchodzi w pułapkę. Nie zdaje sobie sprawy, że las teutoburski, który ma sto kilometrów długości, ma tylko tak naprawdę dwanaście kilometrów szerokości. Jest pokryty, pokryty lasem i w wielu miejscach są tylko bardzo wąskie przejścia. Bardzo wąskie przejścia. I co się dzieje? Arminiusz doprowadza do tego, że wojsko rzymskie rozciąga się. No wiadomo, nie może iść szeroką ławą, rozciąga się. I wykorzystując nasypy i wykorzystując zasadzki, nagle atakuje legiony. Pierwsze atakuje jazda, a potem piechota germańska. Bitwa trwa trzy dni. Trzy dni. I trzeciego dnia Warus wchodzi ze swoimi wojskami w to miejsce. Tu jest dziewięciometrowy nasyp, a z tej strony są bagna.
Zobaczcie, wchodzi coś takiego. Ile tu się zmieści żołnierzy? dwudziestu, pięćdziesięciu, a tu jest dziewięciometrowy nasyp, za którego można rzucać. I resztki tych wojsk z piętnastu tysięcy tu w tą pułapkę wchodzi, Varus wychodzi z tego miejsca, przebija się jeszcze z resztką wojska i spojrzał na to, na ten teren i zobaczył, że wszędzie leżą jego żołnierze. I sto metrów stąd bierze swój miecz rzymski, ustawia go na ziemi i przebija się. Tacyt, najsłynniejszy historyk rzymski, napisał, że Varus bardziej kochał, bardziej lubił śmierć niż walkę, ale to bardzo takie niesprawiedliwe. To była największa wiktoria germańska. Dziewiątego, w roku dziewiątym we wrześniu przez te trzy dni ważyły się losy Europy. Gdyby Varus wygrał tutaj, między Renem a Łabą powstałoby państwo, kolejna prowincja rzymska zwana Germanią, a potem między Łabą a Odrą następna. Tutaj te zamiary skończyły się tragicznie. Cesarz Oktawian, kiedy dowiedział się, kiedy, który nosił wtedy imię Augusta, dowiedział się o śmierci, miał ponoć oszaleć w Rzymie i błąkać się po e, pałacu cesarskim w Rzymie i krzyczeć: Warusie, Warusie, oddaj moje legiony. Czuwaj.